Cześć wszystkim, witam serdecznie na moim kanale SnowRunner i chciałbym dzisiaj zaprezentować pojazd specjalnie na życzenie i prośbę Chroma Midasa. No i chciałbym z tej strony Ciebie, Chrome Midas, serdecznie pozdrowić. Również się Twoje filmy fajnie, mega i przyjemnie się ogląda. Także na live mnie ostatnio o, prosiłeś, żebym zaprezentował e, tą ciężarówkę. Ja tą ciężarówką, tak jak wspominałem wcześniej, e, nią jeździłem. Ona ma zbiornik tylko dwieście litrów, bardzo dużo pali. Potem miałem, ją sprzedałem ze względu właśnie na spalanie. Na spalanie. Potem miałem zmodowanego takiego samego właśnie Azowa, e, który miał czterysta litrów w zbiorniku. E, fajne oponki i naprawdę mega, mega, bardzo mega przyjemnie się nim jeździło, ale mod niestety nie działa. Tak jak już e, żadne mody. Żadne mody nie działają. Tak jak wspominałem, żadne. E, także specjalnie na Twoją prośbę, Chrome Midas, e, zaprezentuję tą ciężarówkę, czyli to będzie ten wojskowy Azow. My od razu się sobie przeniesiemy na timer oczywiście. Także tak jak, tak jak wspominałem, ja go wcześniej miałem, tylko właśnie z racji tego, że tylko dwieście litrów w zbiorniku w baku, duże spalanie, no to niestety dużo się nie przejedzie, nie mówiąc już o drodze powrotnej. Timer, to żeby dwa razy się przenosić, to idziemy tu. Na Zimnogórsk, a potem oczywiście na zalane tereny. Sklep z pojazdami, ciężarówki e, ciężkie. No, chyba w terenowych powinien być. Jest. To jest dokładnie ten Azow, czyli Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście. Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście.
Kosztuje osiemdziesiąt dwa tysiące sto. Także kupujemy go sobie. O, trofeum kolekcja modeli. <laughs> Serio? Spoko. E, więc tak, na razie magazyn i tak, zobaczmy, co tutaj jest napisane. Azow e, pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście e, to pancerna ciężarówka osiem na osiem. Używana obecnie przez wojsko rosyjskie. Jej wojskowe opon, opony i opancerzona komora silnika sprawiają, że praktycznie nie da się jej uszkodzić. No ciekawe, ale takie bezpieczeństwo jest kosztowne. kosztowne. Dodatkowa masa ramy wymaga paliwożernego silnika i to jest niestety fakt. To jest największy mankament tej ciężarówki, a tak poza tym jest mega e, niski środek ciężkości, także tak jak Azow jest mega, mega stabilna. Także dodatkowa masa ramy wymaga paliwożernego silnika. No i niestety właśnie tak to jest. Co sprawia, że ciężarówka ta jest w dużym stopniu uzależniona od łańcucha dostaw. I mamy na razie moc do masy A minus, trwałość A, zużycie paliwa B plus, na razie pięć kratek, ale to się zmieni i pojemność w zbiorniku mamy tylko dwieście litrów. Eee, A W D zawsze włączone, blokada dyferencjału zawsze włączona, także bardzo fajnie. I zobaczmy, zobaczmy, na razie wyjdziemy. Tak wygląda. Dwie osie skrętne, także bardzo fajnie. Tak wygląda w środku. Dwóch pasażerów można przewieźć, zajebiście. Mamy klaksonik. I mamy tak dwieście dziesięć punktów wytrzymałości na silniku. I na razie spalanie trzy i jeden. Silnik numer dwa na A nam wzrasta. Wytrzymałość silnika dwieście trzydzieści i spalanie trzy i cztery. I ostatni silnik to oczywiście jest z tego Foresta, ale to po prostu zbagowane, bo to powinien być silnik trzeci od Azowa oczywiście. Na A plus nam wskakuje. I mamy dwieście pięćdziesiąt, także fajnie, dwieście pięćdziesiąt, a tam było dwieście trzydzieści i spalanie trzy i cztery. dwieście trzydzieści.
Tutaj mamy dwieście pięćdziesiąt i spalanie z trzy i cztery na aż cztery litry. Aż cztery litry, ok. Silnik kosztuje dziewiętnaście tysięcy czterysta. To i to sprzedajemy. Skrzynię biegów. Hmm, a możemy w sumie chociaż, e, wiadomo, że terenowa sto trzydzieści. Hmm, zbalansowana miała sto osiemdziesiąt punktów wytrzymałości. E, wysokozakresowa też nie dla nas. sto pięćdziesiąt skrzynia biegu punktów wytrzymałości. I terenowa, tu spalanie nam jeszcze wzrośnie. sześć czterysta. dwieście dwadzieścia. I spalanie cztery i osiem. cztery i osiem z czterech litrów, tak? Dobrze pamiętam? Tak, z czterech litrów. Dokładnie z czterech litrów. cztery i osiem, także no pali więcej jak ciągniki, nawet więcej jak e, Z X i tak dalej, i tak dalej. Także mega, mega paliwożerna. cztery i osiem. E, opon mamy, znaczy kół mamy osiem, e, czyli osiem na osiem, dwa napędy cały czas włączone, czyli blokada dyferencjału i A W D. E, silnik mamy sto punktów, przepraszam, zbiornik paliwowy sto punktów wytrzymałości, silnik dwieście pięćdziesiąt, skrzynia biegów dwieście dwadzieścia i zawieszenie trzysta. Tak to wygląda. Dwie osie skrętne, także tak, silnik mamy. E, oczywiście zbagowane, bo to powinno być trzecia od Azowa. E, skrzynię mamy, silnik mamy, zawieszenie fabryczne tylko i opony są. Ciekawe, czy będą tam te baloniki, co miałem na zamodowanym, ale chyba nie. Pięćdziesiątki uniwersalne, terenowe dwa razy i błotne, ale widzę, że będą te. Tak, bo widzę cenę i D M H S, czyli te opony, które zostały dodane, trzy nowe, ale baloników nie ma. Baloników nie ma, <clears throat> czyli te chyba najsłabsze, pośrednie. Różnica w bieżniku jest i najlepsze opony to je oczywiście założymy.
Dobra, to mamy i również opon błotnych niedużo, pięćdziesiąt cali, czyli tak jak Taiga B, łańcuchy na wszystkich oponach, także bardzo fajnie. Wyciągarka oczywiście zaawansowana średnia. <clears throat> Koło zapasowe, fajne miejsce, ale niekoniecznie na razie. Snorkel. Eee, nie mamy snorkela, ale tak, jest taki. Myślę, że idziemy sobie ten. Rama dodatki. Co my tu możemy zamontować? Silnik to spada już od razu moc o dwie, o dwie kratki. Ciężki żuraw, przód transportera, kłód plus naczepa na długie kłody. Ze sklepu, ze sklepu z przyczepami oczywiście. Żuraw do załadunku kłód, płaska platforma, super. Dodatek serwisowy van, średnia rama do transportu, średni kłód, krótka rama do transportu, krótki kłód. Dodatek serwisowy, części naprawcze trzysta, pięć kół zapasowych i, i zbiornik paliwa tysiąc czterysta litrów. Moduł wibratora sejsmicznego, burty platforma, e, cysterna tysiąc osiemset litrów, platforma załadunkowa z rampą do transportu pojazdów, H D S, siodło wysokie i siodło niskie. Pytanie, czy jak zamontujemy płaską platformę i damy radę z H D S-a tutaj też skorzystać, czy też nie? Uuu, dobrze. Nie wiem tylko, czy podczepimy, bo paka się wysunięła do tyłu, czy podczepimy przyczepę. Przód. Aha, taka... O, dodatkowe światła? Ja poproszę. Będzie spoko. Mm. Aha. Błotniki tylne. A, będzie bez. Jeden sprzedam, jeden zostaną. Zderzak przód. Wzmocniona belka. O, nawet wiem, który już założę. Czyli te. W różnych co mamy? Klima, klimatyzację kabinową, sygnalizator ten prawdopodobnie będzie. Hmm. Światło post... Aha, okej. Albo te, nie, to nie będą te chromowane. Klakson. Przeciwmgielne dachowo, o spoko. Aha, dobra. Zostawimy, zostawimy tak. Obręcze. Wygląd. Chyba zostawimy na razie oryginalne malowanie.
A damy mu... A niech będzie na razie ten. Ok. Teraz sprawdźmy, czy możemy podpiąć przyczepę do tego zestawu. Tak wygląda. No, rama mocno przesunięta do tyłu. Szkoda. O, miejsce na oponę jest. Jest pusto w środku. Aha, czyli dopiero jak zdejmiemy H D S-a, to możemy podpiąć przyczepę. Ok, wszystko jasne. Jedziemy tutaj w teren. Oczywiście przez e, troszeczkę błota i przejazd przez rzekę. No te opony są zajebiste. Azowy dostały, Worony dostały, e, tajgi. Obie. Tylko no właśnie, ten o, strasznie paliwożerny silnik ma, no. I tylko dwieście litrów także, no droga w jedną stronę można powiedzieć i to nie wiadomo czy dojedzie. Patrzcie na to, ponad dziewiętnaście litrów. dwadzieścia przekroczył. A, a nie będę, zobaczymy czy na jedynce. Bez e, wrzucania na niski. Patrzcie na to. Nieźle, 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 nieźle. No. Bez większych problemów. Bez większych problemów, słuchajcie, sobie poradził. No to opony są mega, nawet na tym silniku, który nie jest aż tak piekielnie mocny, dają sobie znamienicie radę, nie? Ale się umuzał botem. Okej. I lecimy na zalany teren. Oczywiście czasóweczka moja a, do testowania pojazdów ulubiona. Jeszcze hajsik tam wpadnie.
A kto wie, może, może sobie go zostawię, no tylko no, no właśnie, tego spalania to to jest katastrofa jeszcze tutaj, żeby e, sprawdzić jeszcze to zdejmiemy sobie, ale to na sto procent zdejmiemy sobie e, H D S a. Czyli chyba silnik coś takiego jak Deleronko ma, podobnie. Ale teraz to na sto procent, bo tutaj widać od razu, jak nam e, paka się zrównała praktycznie e, z tylnymi oponami. Tak jest, dokładnie tak. Da się podpiąć, ale bez H D S a. Ale my pojedziemy w teren z H D S-em. Zastanawiam się, czemu, czemu za-, założyć te koło. A te koło miało w innym dodatku, na pewno. Eee, przód. W takim razie te koło musiało być tutaj gdzieś. A jest. Uuu, ale patrzcie, jeszcze moc silnika spada. A to cieka-, moc do masy, a to ciekawa sprawa. Koło zapasowe, dodatkowe mocowanie. A no właśnie, widzicie. I co? Będzie faktycznie miał... A, no właśnie. Ciekawa sprawa. Ciekawa sprawa, no dobra. <clears throat> Kto by, po-, kto, kto by przypuszczał? No oponki sprzedałem, tamte sprzedałem, dobra. Jak dam chromowane, to nie będzie bez tych dodatkowych światełek. No, no właśnie. Jedziemy, zobaczymy też, jaki czas uzyska.
Ale na pewno nam spadnie co najmniej do A. Jeszcze jedną kratkę. Ee, myśmy mieli taki silnik na A plus przy załadunku kontenera ściągając H D S a. Ale ja chcę go sprawdzić już na, na bogato, na maksa obciążonego. No z wyjątkiem te, tego koła, które jednak dodatkowo jeszcze nam obniża moc do masy, o dziwo. Tak czy nie? A plus tak. Silnik nam spadnie na A. Mhm. A mu to się rama przedłuży, rama mu się przedłużyła, no. Dla Azowa. Także jeśli gdzieś zbierać towar po drodze, no to nie, bo chyba że trzy ładunki, to tak. Ale jeśli e, dostarczy gdzieś ładunki bez zbierania z jakiegoś magazynu, no to oczywiście jeśli nie jest mocno daleko, to da radę. Dobra, zobaczymy. Damy na trzynastą. Zobaczymy, jaki czas osiągnie. Na mojej ulubionej czasówce do testowania ciężarówek, czyli dostawa kontenera na timerze. Pierwszy bieg. Uhuhuhuhuhu, patrzcie na to. To wykręć, wykręć, dobrze, dobrze. Że też te i łuki tam myślę, że nie będę mógł aż, aż tak mocno zjeżdżać, bo jednak on jest mega stabilny, niski środek właśnie ciężkości, także to jest, to jest niesamowity plus takich ciężarówek. Wybaczają sporo błędów i potrafią nieraz wyratować z opresji, nie? No opony to, to naprawdę są zajebiste. A może i zostawimy sobie tego Azowa wojskowego? Czemuż by nie, na przykład, jak już go kupiłem. Widziałem, Chrome Midas ma. Także Chrome Midas specjalnie dla ciebie. Obiecany teścik wojskowego Azowa.
Ulu, tu za mną jak bujnęło, myślałem, że będzie już wiadomo co. Nie wiem, czy nie za późno sk- zacząłem skręcać, ale dwie osie skrętne, no troszeczkę za późno chyba. No te opony naprawdę, to jest coś pięknego. Jestem zachwycony po prostu z tych opon, mega. Eee, jest power. Jest power. O, ła, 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 ła. Dobra. Nie wiem, czy testować go tutaj, czy delikatnie może... Zjechałem. Też warto się przypatrzyć na spalanie. Ja patrzę tutaj jednak, uwaga, naszej trasy. dwadzieścia jeden litrów, panie kochany. Zobaczmy tutaj. Będzie redukcja. Będzie. Wysoki od razu. Uuu, panie. <laughs> Trzeba było wcześniej, no ale nic. Moment się wygrzewał. Tu uważać na te nierówności terenu tutaj. Nie, nie będziemy go chyba sprawdzać. No to i z powrotem pewnie by wrócił, podejrzewam. Do tego bez ładunku, także te spalanie też oczywiście by było mniejsze. E, fajnie czuć tą skrętność, dwie osie skrętne jednak, także to też robi robotę.
Będzie poniżej pięciu minut. <laughs> pięć zero jeden nawet się dawało, że będzie równe pięć. No proszę. Nieźle. No i cóż. Tak się prezentuje, e, słuchajcie, e, wojskowy Azow, Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście. Fajna ciężarówka, tylko o, terenowa, tylko no jej niesamowity minus wysokie spalanie. Dobrze powiedziałem terenowa? Tak jest, terenowa. E, wojskowy Azow, Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście, tak się prezentuje. Mam nadzieję, że Wam się podobało, także Chrome Midas specjalnie dla Ciebie test wojskowego Azowa. E, również myślę, że jeszcze jeden pojazd chciałbym przetestować właśnie po zmianach, bo jak wtedy patrzyłem, to też dostał, e, właśnie te opony. Także to tyle ode mnie w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. SnowRunner i test wojskowej ciężarówki Azow pięćdziesiąt trzy dziewiętnaście na specjalną prośbę Chroma Midasa. Także pozdrawiam Cię serdecznie. E, życzę wszystkim miłego weekendu. Dzięki za oglądanie, dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie łapkę dla zasięgu. Będę bardzo wdzięczny, to nic nie kosztuje. E, będę mega zadowolony. Nowe osoby zachęcam do zasubskrybowania kanału. Zapraszam również nowe osoby na mojego Discorda. Link jest w opisie. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.